Cześć! Dzisiaj mam dla Was rozgrzewkę, która przyda Wam się przed treningiem górnych partii ciała, niezależnie od tego, czy wykonujecie go w domu, czy na siłowni. Zapraszam! Zaczynamy od przeskoków. Raz jedna noga, raz druga. Pierwsza część rozgrzewki to jest przygotowanie mięśni i pobudzenie układu nerwowego do pracy, więc troszeczkę się zmęczymy, ale oczywiście już trochę popracujemy górnymi partiami. I teraz pajacyki. Staramy się już maksymalnie zaangażować stawy ramienne. Jeszcze 3. Ok. Stajemy sobie miękko na kolanach i boksujemy. Raz na prawo, raz na lewo. Ruch następuje tylko w tułowiu i oczywiście w ramionach. Biodra zostają na miejscu, one się delikatnie się skręcą, ale to jest tylko ruch skrętny. Nie ruszamy nimi na boki. Angażujemy jak najbardziej klatkę piersiową, mięśnie brzucha. Cały czas stoimy miękko na kolanach, stopy szeroko i robimy sobie szerokie okręgi. Ramionami jednocześnie delikatnie uginamy kolana i przenosimy się z jednego boku na drugi. Teraz stajemy sobie ze stopami na szerokość bioder równolegle i zrobimy sobie serię różnych wymachów. Na początek wymachy do tyłu, całe ramiona i dłonie sztywno. Teraz okręgi, można sobie zacisnąć dłonie w pięści i kręcimy kółka z samymi ramionami, tak? To znaczy ruch jest w stawie ramiennym i do tyłu.
Teraz ustawiamy sobie dłonie do boku i tylko w stawie łokciowym ruchem zbliżamy dłonie w kierunku uszu. Kontrolowany ruch, żeby to nie było takie luźne machanie. Staramy się nie zmieniać pozycji barków. Jeszcze dwa. Teraz wymachy pionowe. Możemy sobie zrobić podwójnie, czyli dwa pulsy i zmiana. I do tego jeszcze kółeczka ramionami. Do tyłu, do przodu, ale tylko dla osób, które nie mają wady postawy plecy okrągłe. Jeżeli macie wadę postawy plecy okrągłe, to zostajemy tylko przy okręgach do tyłu. I jeszcze jeden rodzaj wymachów, czyli krzyżujemy ramiona przed sobą i robimy wymach do tyłu. Za każdym razem zmieniamy ustawienie, raz jedno ramię jest na górze, raz drugie. Prowadzimy dłonie po jak najszerszym łuku na wysokości klatki piersiowej. I oczywiście cały czas staramy się nie pogłębiać lordozy lędźwiowej i trzymamy wszystko brzuchem, tak żeby się nie wyginać w odcinku lędźwiowym. Ok, i teraz wystawiamy sobie dłonie do boku, wszystko sztywne i tylko kółeczka samymi nadgarstkami. Nigdzie indziej nie ma ruchu. Zmiana kierunku. Teraz idziemy do klęku podpartego. Dłonie ustawiamy bezpośrednio pod barkami, kolana bezpośrednio pod biodrami i kolana i stopy na szerokość bioder. I robimy sobie kocie grzbiety tradycyjne. Na wydechu zaokrąglamy odcinek piersiowy, patrzymy sobie między ramionami do tyłu. Na wdechu patrzymy sobie w górę i ustawiamy plecy w przeciwnym kierunku. Otwieramy klatkę piersiową i zaokrąglamy.
Zaokrąglamy plecy rolującym ruchem, żeby czuć, że każdy krąg jest zaangażowany w pracę. I ostatni raz. I teraz sobie otwieramy klatkę piersiową, patrzymy do góry za ręką i od razu zbliżamy bark do maty, możemy nawet położyć całkowicie. Otwieramy i zamykamy. Tutaj oczywiście zbliżamy bark do maty za pomocą ugięcia łokcia. Ostatni raz. I druga strona. I ostatni raz. Teraz idziemy sobie do wykroku. Prawa noga idzie do przodu. Staramy się ją ustawić pod kątem prostym w stawie kolanowym, kolano bezpośrednio nad kostką. Tylna noga doprostowana, rzepka podciągnięta, ciągniemy piętą do tyłu, dłonie ustawiamy po wewnętrznej stronie stopy. I teraz poprzez ugięcie łokcia drugi łokieć kierujemy do maty. Nie musi dotykać maty, jeżeli nie dacie rady, ale dążymy do tego, żeby zejść jak najniżej. Czyli idziemy łokciem do maty i otwieramy klatkę, patrzymy za ręką. I jeszcze dwa. I zmiana nogi.
To ćwiczenie fajnie mobilizuje nam nie tylko górne partie, ale również biodra, a także mięśnie ud, także bardzo fajnie przygotowuje i rozgrzewa całe nasze ciało. I ostatni raz. Teraz idziemy sobie do deski, przyjmujemy poprawną pozycję, czyli ustawiamy dłonie bezpośrednio pod barkami i prostujemy sobie kolana. Pilnujemy, żeby kręgosłup był w jednej linii, głowa była na przedłużeniu kręgosłupa, czyli patrzymy delikatnie do dołu, dopinamy mięśnie brzucha, dopinamy pośladki i uwaga, dotykamy sobie dłonią do barku, ale dopinamy mięśnie brzucha na tyle, żeby nie chwiać się za bardzo na boki. Biodra zostają cały czas w jednym miejscu. Jeżeli nie jesteście w stanie tego zrobić, to oczywiście zostańcie przy zwykłej desce, ale staramy się dążyć do tego, żeby być w stanie oderwać jedną dłoń i zostać tylko na trzech punktach podparcia. To jest trudne ćwiczenie, ale bardzo fajnie rozgrzewa nam barki, nadgarstki. No i oczywiście brzuch, tak? Mięśnie brzucha też są ważne przed treningiem siłowym. Jeszcze po razie. Teraz zostajemy sobie w desce i tylko przesuwamy sobie dłoń do przodu. Raz jedną, raz drugą. Cały czas nie zapadamy się w lędźwiach, trzymamy kręgosłup neutralny. I teraz na chwilę przesuwamy sobie dłonie troszeczkę dalej, trzymamy pozycję. Patrzymy na dłonie i luz. Teraz idziemy sobie z powrotem do góry, do pozycji stojącej. Ustawiamy się do przysiadu, stopy delikatnie szerzej niż biodra, skierowane delikatnie do zewnątrz palce. I idziemy sobie przysiad i boks. Tutaj znowu będziemy delikatnie podnosić tętno, żeby pobudzić na koniec rozgrzewki układ nerwowy. Więc staramy się robić jak najbardziej dynamicznie, oczywiście pilnując poprawnej techniki.
Jeszcze po jednym powtórzeniu. Ok. Teraz wyobrażamy sobie, że mamy skakankę i tylko skaczemy delikatnie na palcach kilka centymetrów nad ziemią, nie więcej. Teraz możemy sobie z nogi na nogę, tak jakbyśmy skakali trochę innym sposobem. I luz. Dzięki za wspólną rozgrzewkę. Teraz możecie już zaczynać trening. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. A jeżeli chcecie wiedzieć więcej szczegółów na temat rozgrzewki, na temat jej budowy i elementów, które powinna zawierać, to w opisie filmu znajdziecie linka do mojego wpisu na blogu. Dzięki, cześć!